Tiger Power is back!
Mistrzowski Tiger Roast. Trening na ulicy? Są lepsi zawodnicy.
Nie.
Szukasz wymówek?
Nie.
Zawsze na stówę.
Tak.
Czekasz tylko na rentę?
Nie.
Bierzesz sprawy w swoją rękę.
Tak.
Hajs sam się mnoży.
Nie.
Ale wszystko się ułoży.
Tak.
Zostajesz na dole?
Nie.
A zostaniesz czempionem?
Tak.
Do góry na trzy piętra?
Tak.
A czasem masz Pietra.
Tak. Tiger Power is back!
Siedmiokrotny mistrz Polski.
Tak.
Lecą na to gąski.
Tak.
Życie na offroadzie i uśmiech na mordzie.
Tak. Tak.
Bijesz z liścia tytuły mistrza.
Tak. Tak.
Na ring, by zwyciężyć.
Tak.
Kiedyś rzucisz ręcznik. Walnąłeś Tigera i moc się rozpiera.
Tiger Power is back!